Siemaneczko, z tej strony LookAss, witam was w nowym odcinku na kanale G cztery. Z moim kodem promocyjnym LookAss macie oczywiście pięć procent bonusu do wpłaty oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na stronce, to macie takiego milspeka sobie do otwarcia też za friko. Lekka kraksa, ale już, o, zaczęło działać, wszystko śmiga. Aj, ten Rocket Pop, ale niestety <laughs> przeleci, szkoda, bo całkiem, całkiem drogi jest chyba. Ale pada nam tylko niestety P dwa tysiące Oceanic za sześćdziesiąt groszy. No także traf, e, jeden z gorszych. E, także słabiutko. E, Rocket Pop cztery sześćdziesiąt, no i to był fajny dropik. Także pamiętajcie, strona jest dla osób pełnoletnich, e, i że może wam wypaść też z, ze skrzynki coś gorszego niż jest ona warta. Na przykład teraz nam wypadł też ten Kubar, który jest jeszcze tańszy niż ten, niż to P dwa tysiące nam wyleciało. Także już w ogóle Milspec dzisiaj chyba ma jakiś problem ze sobą. No cóż. E, jedenastego listopada dzisiaj, na-, Narodowy Dzień Odzyskania, e, przez Polskę Niepodległości. Po stu dwudziestu trzech latach, taka ciekawostka, nagrywam to dzisiaj, wy też ten odcinek dzisiaj widzicie. E, no i co, otworzymy sobie też na początek dzienną skrzynkę, która jest, e, co dwadzieścia cztery godziny lub co dwadzieścia godzin, zależnie od poziomu. E, ta akurat co otwieram jest od dwudziestego, znaczy od dwudzie-, od, od, za dwadzieścia godzin. E, i wypada nam Pit Viper za złotówkę niestety tylko. Także też słabiutki drop. Kiepsko, kiepsko, ale zobaczymy, czy skrzynka Exp nam odda. Jak widzicie, mam troszeczkę tych kluczy uzbieranych, a klucze zbieracie wbijając sobie poziom. Także otwórzmy sobie złotą. No i popolujmy troszeczkę na tego Bowie Knife'a. pięć siedem, chyba ostatnio jak nagrywałem odcinek z Seroxem i z Hubercikiem, to też jest wyleciał. Także szkoda, szkoda, ale to jest nadal osiem czterdzieści, trzeba mieć to na uwadze. E, no i dzisiaj sobie potestujemy dalej skrzynki Pro Player. E, dzisiaj na, nasz kolejny Polak rodak, czyli Szpero. E, jego historii w sumie nie znam. W sumie to nie wiem, kim on jest. Pewnie jest bardziej znany niż na przykład taki Hyper, ale Hypera to akurat kojarzyłem z Zakobors. Także, e, nie wiem. Ciekawe, ale otwórzmy sobie Szpero. Tak samo jak poprzednie skrzynki, jest to skrzynka procentowa. Mamy tu Chantico, mamy Legiona Anubisa, y, mamy Glocka. No i w sumie fajne skinki, jest Bowie, jest Huntsman, jest Digielek za ponad tysiąc złotych, mamy nawet Asimowa A W P, także też fajnie. Em, zostawimy sobie te skiny w sumie. Zostawimy je sobie, otwórzmy sobie na początek trzy skrzynki, e, i zobaczmy, co tutaj poleci. I wyleci nam Gloczek, czyli aż tacy stratni nie będziemy, ale na pewno będziemy. Bo tak, czterdzieści siedem złotych otwarcie, a... Znaczy wypadło nam czterdzieści siedem złotych, a otwarcie sto dwadzieścia, także no ponad osiem, ponad osiemdziesiąt, mniej niż osiemdziesiąt, takie siedemdziesiąt trzy złote około mamy straty.
No i co? Zobaczmy sobie może na czterech na modda. Jak nie dam na czterech, to spróbujmy otworzyć na pięciu. Ojej. A i ten digielek, ale no nie, przeleci, przeleci, nie, nie ma opcji, jest strasznie mała szansa na niego. E, zero siedemnaście w sumie jest szansa na niego, czyli już trafiłem y, na tej stronie rzeczy, które miały jeszcze mniejszy procent, ale to wiadomo, że jest już po prostu szczęście. No to zwiększę sobie tak do pięciu skrzyneczek naraz. I zobaczmy, czy na pięciu może nam coś w końcu wyleci. Będzie Chantico i będzie Code Red. No jak to będzie dobry stan Chantico, to nawet może będzie zysk. Well worn. No niestety, sto siedemdziesiąt dwa złote. A otwarcie było za dwieście, czyli niestety nie ma też zysku. Ale nie spodziewałem się niczego innego, bo to jednak jest skrzynka procentowa, a one takie są, że no ciężko jest jednak wbić się w te procenty, ale jak już się ładnie wbijecie, na przykład w te wysokie, na przykład tutaj, Chantico wam wypadnie w minimal wear, no to macie te dwieście pięćdziesiąt złotych, a jednak skrzynka kosztuje tylko czterdzieści złotych, także no już ponad dwieście złotych profitu to już jest całkiem przyjemnie, że tak powiem. Ehm, I zobaczmy. Zobaczmy. Jest z nami bot Ryan i bot Henry, a nam wypada Legion Anubisa, czyli najtańszy, najładniejszy skin do Akacza według mnie. Uuu, hu, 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 hola, hola. Jaguar. Factory New za osiemset złotych nam wyleciał. Za dziewięćset prawie. Okej, okej. Pewnie już nic nie poleci w tej bitwie, ale ja i tak jestem zadowolony, bo no jest to mega profit. Jest to mega profit i naprawdę boty musiałyby trafić albo Digla, albo Kosę, żeby mnie wyprzedzić. A to się nie stało. Także wygrywamy na spokojnie. dziewięćset pięćdziesiąt osiem złotych z dwustu czterdziestu. No Jaguar, świetny dropik. Stwórzę sobie jeszcze raz taką bitwę. Dajmy sobie może na osiem skrzynek, czterech graczy, trzysta dwadzieścia złotych. Przywołajmy sobie boty. Tutaj skiny się już pojawiają. Może później sobie powypłacam dla was. Niektóre, wiadomo, że takiego taka wupka, stówka, chociaż może tak, takiego zapchania na live'ach też się by się przydała. Tylko że widzę, że jej nie ma aktualnie, może sobie powymieniamy na jakieś inne skiny i coś się pomyśli. No dobra, pierwszy parcie. Akacz za złoty pięćdziesiąt tutaj dla Ryana, drugi raz to samo, czyli już ma trzy złote, zawrotne trzy złote. Eee, ten digielek ile? Złoto osiemdziesiąt kosztuje. Dyrektywa, też ciekawy skin. O, chyba tak, Jerry na prowadzenie wychodzi, bo ten Onir nie ma w innym, nie jest w innym stanie. Teraz dla nas Chantico, dla niego Bullet Train, ale on nadal prowadzi. Oj, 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 ile kosztuje ten akacz? Trzy stówy. No to niestety. Niestety, jak nam nie wyleci nic w ostatniej skrzynce, to Ryan wygra. Po niespodziewanym trafieniu dobrego skina jeszcze tutaj na dobitkę sobie dorzucił Legion Anubisa.
Żeby nam tu pokazać dominację. sześćset sześćdziesiąt siedem złotych, bitwa za trzysta dwadzieścia, czterech graczy, czyli no jak widać skrzynka jakoś e, zbyt dobrze nie oddała w tej bitwie. Wróćmy może sobie na trzech i dajmy sobie na koniec dziesięć skrzynek. Zobaczmy, czy nam coś ciekawego wyleci. I tak już <laughs> powinienem się cieszyć z tego, że ten Jaguar wyleciał, bo szansa jest na niego zero przecinek dwadzieścia dwa, czyli jedna prawie piąta procenta. To jest naprawdę mało, ale widzę, że to jest bot chat. Ja mam nadzieję, że on tutaj coś poczaruje. Jaguarek się pojawił. Eee, no i zobaczmy. Pierwszy chyba będzie Digierek, tak. My na drugim miejscu za kaczem. Teraz wylatuje też dla Henry'ego Gloczek. No i powoli, powoli buduję sobie to. Tą przewagę. Ale mam nadzieję, że które z tych jeszcze sześciu dostępnych skrzynek. Aha. Okej. Kosa. I trafiliśmy kosę. Jeszcze auk, ile on kosztuje? Co tu się dzieje? Halo? Co za bitwa? zero czterdzieści pięć, zero dwadzieścia pięć. jedna czwarta procenta na tą kosę jest. Chantico Fire jeszcze wylatuje. W stanie field tested, to też jest dość rzadkie. Field tested. zero, prawie jeden procent. Kurde, ale bitwa. Ale będzie proficik. O, już to czuję. Jeszcze Legion Anubisa. Tylko teraz, żeby tutaj Chadowi nie wyleciał jakiś, nie wiem, mega drogaśny skin, czyli ta druga kosa. Tam chyba był Huntsman y, Lore. Czy Tiger Tooth? Chyba Tiger Tooth. Już teraz nie jestem pewien, zobaczmy sobie, co to jest. Tiger Tooth, tak. tysiąc trzysta złotych. Ej, ale wleciał nam Jaguar i wyleciał nam, wyleciała nam kosa Autotronic. No nie, no nie mogę narzekać tą skrzynkę jednak. Szpero, szef, żółwik. Żółwik dla Szpera. Bardzo ładnie oddał. Jakbyście chcieli coś wpłacić z moim kodem, to podsyłajcie mi wpłaty. Ja na pewno was wynagrodzę. E, można wpłacić blikiem, przelewami, kartami teraz Mastercard, e, PaySafe Cardem, S M S-ami, gift cardami od Kinguina oraz PayPala. Płatność skinami też jest dostępna. E, płatność w krypto dostajecie jeszcze dodatkowy bonus dziesięć procent, czyli, e, jak macie dwadzieścia procent, to tutaj macie plus trzydzieści do bonusu wpłaty, także też jest to ciekawe. No i macie jeszcze Zen, e, także polecam z moim kodzikiem coś wpłacić i oczywiście informować mnie o tym na Discordzie, czy tam na jakimś komunikatorze, ale najczęściej ludzie to robią na Discordzie i tam jest najłatwiej to zrobić. Także dzięki za oglądanie odcinka, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz, a my widzimy się w następnym materiale. Cześć, siemanko.